Dobra, bez przedłużania zaczynamy.
Rodze.
Yo, siemanko, z tej strony Tesia. Dzisiaj e, oglądamy niechcianą córkę. Sorry, że przewinęłam. No, to zaczynamy.
Siema. Dziś pierwszy odcinek z głosem takim podrabianym, a kto zgadnie, jaki to odcinek? Nasza najukochansza niechciana córka. Dobra, bez przedłużania zaczynamy.
Rodze.
No to rudź.
Elo matka, urodziłam się dziesięć sekund temu, a umiem stać sprawnie, gadać i mam włosy i ciuchy. Ja też to umiem, lol. Kuwa, zaraz ci zaję, muszę ci strzelić kopa, bo to jest oczywiste, ja muszę być najpiękniejsza.
Nie nazywa.
Wstawaj, Barbie z krainy dziuni. Kropka. Odwal się ode mnie, gościu.
Nie, bo jesteś piękna.
Że co? Lepiej idź do mojej siostry, zboczony chu.
Mam to gdzieś.
Won, zboczony psie, najlepiej idź do mojej siostry, z nią się kocha, ja nie ze mna. Ale z was geniusze.
Ała, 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 ała.
Co ci się stało, kochanie? Chciałam z koltej pokrace uciąć włosy, ale ona ta pokraka poszła i my sobie zrobiliśmy krzywdę.
Ała, nie powaliło cię coś.
Mnie nie powaliło. Hej, to ja. Zapraszam was na najbardziej cringe'ową parodię niechcianej córki. Miłego oglądania.
Dzień dobry, nazywam się Kunegunda. I dzisiaj pokażę, jak skrobać ziemniaka. Ok, poradnik jak skrobać kartofla. Potrzebujemy do tego kartofla. Krok pierwszy.
Grażyna, widziałaś mojego kartofla?
Po co żeś tu przylazł? Nie, nie widziałam twojego kartofla. Om nom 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 am niam niam. A a a a a a.
Czego drzesz tego ryja?
Ja rodzę heks juch trzy wzbiedusz.
Przyniosłem popcorn.
O, o Jezu, jaka piękna dziewczynka. Nazwę cię Elder Perina Finderfacz Kwadilla Daczul Lawon Pyczu Princess. O, o, o Jezu, co to jest? Dobra, to coś nazwę Jozim z Bazina, na drugie imię Paszczur.
Mamo.
Czego?
Dlaczego mamy na sobie ubrania zaraz po urodzeniu i czemu umiem mówić X D?
Puknij się w łeb. O, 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 ona wstaje.
Boziu, co za patologia.
O kuwa.
Biedne dziecko. Ona wstaje.
X D z was? Haha.
Ha, i co teraz pokrako?
Kopala w dupala glonojadzie.
No jadzie.
Jozin z Bazin, nie żyjesz.
Ej, czemu nagle jestem w bibliotece? Ale dobra, to nie ma sensu. Dlatego to kocham.
Bierzesz książkę albo wyjazd.
To pewnie przez tego glonojada znalazłam się tutaj, czarna magia te sprawy.
Siema, jesteś taka sama jak ja, więc chodźmy się poznęcać nad uczniami ze szkoły.
Spoko.
Two thousand years later.
Siema Pimpek. Czy chciałbyś być moim chłopakiem?
Bez urazy, ale wyglądasz jak kupa.
Hej, chcesz być moją żonką?
Spoko gościu.
Niechciana córka została królową i ożeniła się z tym ziomkiem, chociaż miała trzynaście lat, a jej mama i siostra zostały wysłane na koncert chomików z Media Expert i zamieszkały w szopie kamerzysty. Koniec.
No, teraz może oglądamy ten parodium.
Jezu, jak mi się nie chce iść do szkoły, bo udaję, że mam koronawirusa i nie będę musiała iść do szkoły. Tak, to jest bardzo dobry plan.
Kochanie, wstawaj do szkoły.
Mamo, ale ja nie mogę, Boże, ja umieram, mamo, ratuj mnie, ja mam koronawirusa.
Jezu, dobra, weź zostań już w tym domu, ja nie mam czasu, wychodzę do pracy, pa.
No to skoro mam wolną chatę, to dzwonię do Gochy i robimy balangę.
Dzyni dzyni madafaka, dzyni dzyni madafaka.
Boże, kto normalny dzwoni do mnie tak wcześnie? A no tak Kunegunda, bo kto by inny. Kobieto, co ty chcesz ode mnie o tak wczesnej godzinie?
Powiem tylko dwa słowa. Wolna chata.
Mogłaś tak od razu, już lecę z turbonapędem w dupie. Stuku puku, stuku puku, otwieraj ty ułomna wiertarko, dupa mi marznie, otwieraj te cholerne okno.
Jezu, już ci otwieram, nie wiedziałam, że jesteś tak głupia, żeby wchodzić oknem.
Dobra, zamknij się głupia dzido, nikt nie powiedział, że jestem mądra, a teraz idź po piccolo i zaczynamy balangę.
Zluzuj majtasy, już idę po to piccolo. Będziesz tak stać i patrzeć na mnie, jakbym była jakimś ósmym cudem świata, czy mi pomożesz otworzyć to piccolo?
Daj mi to sieroto, nic nie umiesz sama zrobić.
No i ciekawe, kto tu jest sierotą.
Wiesz co? Głupia sytuacja, muszę spadać, bo fasola mi się gotuje.
E, dobra, to było dziwne.
Um.
Kochaniutka, no teraz to ty nigdzie nie idziesz.
Dobra, a masz może ketchup?
Po co ci ketchup?
Chcę do zjeść.
Sam ketchup.
Tak.
Czemu ja się zadaję z takimi dziwnymi ludźmi?
Ja ci przyjaciół nie wybieram. A teraz kicaj po mój ketchup.
Smakuje ketchup.
I to bardzo. Wróciłam.
Gocha, wychodź szybko.
Hej kochanie, jak się czujesz?
Już trochę lepiej.
Tyleż, a ja idę robić obiad.
Nie udawaj, że nie żyjesz.
Ja tu jestem profesjonalną aktorką, więc cicho bądź.
Ej, słyszysz mnie?
Odejdź pasztecie, ja tu tylko udaję. To jest ketchup, ale najwidoczniej jestem świetną aktorką.
E, <laughs> dobra. O, kole... Dobra, nie, koledzy nie.
Kochaniutka, no teraz to ty nigdzie. Dzień dobry, chciałabym zamówić pizzę.
Dobrze, jaka to będzie pizza?
Pepperoni.
Niestety, ale nie mamy pepperoni, może jakaś inna.
No to margarita.
Wie pani co, jednak mamy pepperoni, ale ostre.
No niech będzie już ta margarita. Poproszę na grubym cieście i dwa sosy czosnkowe.
Dobrze, a nie lepiej ci będzie po nią przyjść.
No ale ja chcę w domu ją zjeść.
Na miejscu dwanaście złotych kosztuje, a tak musisz płacić za dowóz.
Kobieto, ja chcę do domu tą pizzę.
Jaka to ulica?
Karalucha dwa przez dziesięć.
Jeszcze numer telefonu.
sześć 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 osiem dwa osiem sześć sześć dziewięć.
Dziękuję, do widzenia.
Dzyń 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 mada faka dzyń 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 mada faka.
Dziunie, komu dzwoni telefon?
Mada faka dzyń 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 mada faka.
Sorry, memory Genowewcia dzwoni. No hej pluskwo.
Siemka robalu.
Po długiej rozmowie pluskwy i robala. Hej bitches, pizza przyszła. Dawaj pizzę i wypad. Nara bitches. A gdzie sosy? W dupie Marynie.
Dobra, to na dzisiaj koniec, bo... No, to na dzisiaj koniec, więc elo.